Siemano wszystkim, z tej strony ja, Michał, znaczy Extens, a to jest... Mm, właśnie, jakby to nazwać. Takim bądź razie to jest yy, seria z Minecrafta będzie. No więc dobra, zaczynamy. Yy, nie. Zagrajmy w Minecraft C. No, pierwszy. Okej. <clears throat> Kody wyłączone. Już skrzynka włączona. To nie. Dobra, stwórz nowy świat. Mm. Może już trochę... Mogę być trochę ten. O. Yy, mogę być trochę taki przy... Mieć taki mulący głos, bo jest trochę wcześniej rano. Jest tak ósma, a... Ale dobra. <clears throat> To zaczynamy pogrywajkę. X-ray. <laughs> O, szkoda, że się zespiłem akurat w takim biomie, ale dobra. To mi się nie dzieje krzywda przecież. Yy, tego drzewa na pewno mi się nie chce tak długo ścinać. Pójdę może na to. <clears throat> Wiecie co, ja mogę nam nawet pokazać coś, proszę. Yy, znaczy nie, albo nie. Mm, bo <clears throat> mi filmik. Nie mogę mieć skina, nie mogę ze żadnych tekstur paków wgrywać. To mnie wkurzyło, bo popatrzcie. Ja chcę wpisać procent app data. To procent. Nic takiego nie ma. Nie mam kropka Minecraft. Super, co nie? Super. Dobra, ile masz tego drewna? Dobra, spoko, dużo. Zrobię to. I mieczyk. I, i, i mie mieczyk, no. A drewniany. Zrobimy na razie kilo drewniany i robię. Ja się wykopię trochę tego drewna. Albo nie, zostawię to i tutaj jakiegoś... Dobra, już będę musiał tak zrobić już, no.
Do stone'a się przekopać. No ja, ile tego jest dirta? Ja, no, w końcu. Dobra. Okej. Okay. Fajnie, że jest ta bonusowa skrzynka włączona, znaczy no, że fajne to jest. Sześć kobla. Jeszcze trochę nakopię na, żeby na piecyk starczyło. I w ogóle. O kurde. Ja już miałem drewniany kilof, o kurde. A dobra, co to mi ża- żałuje tego drewna. Oczywiście na niektórych serwerach nie, niektórzy żałują drewna, jak trudno znaleźć jakieś drzewo. Pies szesnaście, okej, dobra, spoko. Naprawdę, na niektórych serwerach trudno znaleźć jakieś drewno. Mm. Czekajcie, to zrobię może. Tak. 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 Nie. Na pyt. Dobra, nie będę cudował, zrobię tak. Kill off. Kill off. I sądzę, że te rzeczy tylko na razie wystarczą. I przestańcie muczeć. Owca, tak, da łóżko, daja, dawaj na łóżko. Krowa. Co potem przepalę. Na jakim ogólnie poziom? Jezu, jaki fail. Wybaczcie. Kręcić serię na pokojowym, nie no. Mm. No nie, kurde, widać było Skype'a. Ile już mam tej... O, dużo. Niech to. Pokazywała, pokazałem Skype'a. Osobę, które mam, którą mam na Skype'ie. I czemu ja sobie nie włączyłem Skype'a? Dobra, nie, już nie włączę go. Yy, giń. Szmato jedna. Kolejna owca, giń. Wow. Już w sumie ten biorę workbencha i zrobię piecyk. Piecyk. <clears throat> Tak. I przepalę sobie to. Wiem, że może możliwość nie starczy, ale dobra. <clears throat> A i na YouTubie mam... Nie mogę nagrywać więcej niż piętnastominutowych filmów, niestety. Kurde, znów! Aj.
Więc nie mogę robić więcej niż na przykład dwudziestominutowych filmików nie mogę zrobić, bo mi się nie prześle, tylko poniżej piętnastu minut.
Ty są w domu? Rodzice są w domu?
Mm.
Ja przecież kupiłem, ale to na pewno nie ma w szafce.
Tudum.
Telefonem jeszcze.
Teraz takie krążenie bez sensu. Dobra, to zjem z tego. Mam dziewięć skóry. Zrobię sobie może napierśnik. Będę się kolorował. Kolorował. No nie, no znów ktoś napisał, ale na szczęście nie widać tego. Dobra, nie patrzę na to, nie patrzę. Jakby tego nie było. Akurat mam zaznaczone na cały ekran nagrywania, no ja... Subcia. Kiedyś to... Czemu to jest skórzana tunika? Dziwne. Znaczy nie dziwne, ale dobra. A w sumie zużyję całe drewno przecież. Będę już kiedyś teraz... Przecież tak czy siak i tak na pewno przecież będę rąbał, rąb, rąbał drewno. Thank you. Dobra. Mm, jeszcze tu chwilę poczekam. Niech się to przepali już. Będę miał już spokój. No nie, no nie przepaliło się. Jakie gówno. Dobra, <clears throat> niszczę to i idziemy dalej. Okej. <clears throat> Kurde. Niech to. Wybaczcie. Wybaczcie za to. Nie no. Dobra, mm, muszę zrobić... Yy, znaleźć... Yy, możliwe, że znajdę kanion, bo kiedyś zacząłem survival, no i kanion od razu mi się zrespił. Więc było fajnie. Yy, tutaj stone, oczywiście. Oczywiście, tak, suchy teren. Jak to można powiedzieć? Mm. Coś tu jest? Bo jestem ciekaw.
A, tu nic nie ma jak zwykle. Oszukańcy. O, tam był węgiel, ja. Muszę teraz się podwyższyć deskami. No nie! Kurwa. Nie będę marnował tak desek. Będę marnował siekierkę. Węgiel. Yy, kamienny wykopię, nie chce mi się tak długo. Mm. E, jeśli, jeśli muszę zobaczyć, jak jest. Gdzie jest noc, a gdzie dzień. Tam jest... No to może po prostu tutaj wykopię ten węgiel i zakończę może już ten odcinek, nie wiem. Nie wiem w sumie, ile on trwa, ale pewnie krótki jest już na razie. Mm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra. Mm. Tak zrobię. Workbench. Drzwiczki. Taka będzie nora na pierwsze dni. Czemu ja to wrzuciłam? Mm. Tak. Wiem, brzydkie. Ale też nie będę z tego robił nie wiadomo czego. No. Jeszcze pochodnie. O proszę, już się robi noc. W sam, w sam raz wszystko zrobiłem. Czekajcie, żeby mi się tutaj... O. No ładnie. Jeszcze zrobię łóżko. Yy, wełna. Dobra, spoko. Kurde. <laughs> Niestety. Niestety, niestety. Kurde! Dobra. Mm. No więc... Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!